Cześć, dzisiaj przeczytam wam historię Casey, która nosi taki tytuł. Jeśli nie podoba ci się mieszkanie z nami, możesz odejść, powiedziała moja rodzina po 6 miesiącach pobytu w moim domu. Kiedy odmówiłam, wyrzucili moje rzeczy. Spędziłem noc w hostelu, a potem zadzwoniłem do kogoś, zrób to. 40 nieodebranych połączeń i 30 SMS-ów. No to jedziemy. Jestem Casey, mam 34 lata i 2 lata temu kupiłem swój pierwszy dom. To była dla mnie wielka sprawa, prawdziwe osiągnięcie. Spłata kredytu hipotecznego nie była taka zła, ponieważ pracowałem w domu jako niezależny konsultant marketingowy. Zarabiałem dobre pieniądze, wystarczające na wygodne życie, a nawet pomoc rodzinie, gdy tego potrzebowała. Moi rodzice, Linda i Robert, pracowali na pół etatu. Mama sprzątała biura 3 dni w tygodniu, a tata zajmował się majsterkowaniem, kiedy tylko mógł. Nie stawali się coraz młodsi, więc trudno było o stałą pracę. Moja starsza siostra Jessica mieszkała po drugiej stronie miasta ze swoim mężem Mikiem i ich 8-letnim synem Tylerem. Mike pracował w magazynie, ale godziny pracy nie były stałe. Przyzwyczaiłem się do wysyłania pieniędzy, by im pomóc. Nic wielkiego, może 200 tu, 300 tam. Mama dzwoniła z prośbą o pomoc w naprawie domu, albo Jessica pisała, że brakuje jej na czynsz. Nigdy nie prosiłem o zwrot pieniędzy. Byli rodziną, a ja radziłem sobie na tyle dobrze, że mogłem na nich oszczędzać. Mój dom stał się moim sanktuarium. Miałem sypialnię na piętrze połączoną z domowym biurem i uwielbiałem ciszę. Mogłem pracować w spokoju, robić przerwy na werandzie i wszystko było dokładnie tak, jak chciałem. Kredyt hipoteczny wynosił 1500 zł miesięcznie, opłaty za media około 200 zł, a mi zostawało sporo na oszczędności i pomoc rodzinie. Pewnego wtorkowego marcowego poranka odpowiadałem na maile, gdy zadzwonił mój telefon. Na ekranie wyświetliło się imię mamy. Cześć, mamo. Co tam? Casey, kochanie, muszę z tobą porozmawiać o czymś pilnym. Jej głos brzmiał na napięty. Co się stało? Musimy dokonać poważnych napraw w domu. Dach bardzo przecieka, a w salonie jest woda. Mamy wyceny i będzie to kosztować co najmniej 10 tysięcy dolarów. Poczułem, jak opada mi żołądek. 10 tysięcy to znacznie więcej niż zwykłe kilkaset, które wysyłałam. Mamo, to dużo pieniędzy. Wiem, kochanie, ale nie mamy gdzie się zwrócić. Ubezpieczenie tego nie pokryje, ponieważ twierdzą, że jest to spowodowane brakiem konserwacji przez lata. Jeśli wkrótce tego nie naprawimy, uszkodzenia znacznie się pogorszą. Potarłem czoło, myśląc o swoim koncie oszczędnościowym. Miałem około 15 tysięcy zaoszczędzonych na nagłe wypadki i ulepszenia domu. Dobrze, mamo, mogę przelać pieniądze dzisiaj. Dziękuję, Casey, jesteś taką dobrą córką. Zwrócimy ci pieniądze, jak tylko będziemy mogli. Już miałam się rozłączyć.
Kiedy kontynuowała. I jeszcze jedno. Na czas remontu twój ojciec i ja będziemy musieli wyprowadzić się na kilka tygodni. Zastanawialiśmy się, czy moglibyśmy zostać z tobą. Serce mi zamarło. Kochałam rodziców, ale kochałam też swoją przestrzeń i ciszę. Mamo, nie wiem, mój dom nie jest taki duży, a ja pracuję w domu. Casey, nie mamy dokąd pójść. Nie stać nas na wynajęcie mieszkania i opłacenie tych napraw. Proszę, zamknęłam oczy, jak mogłam odmówić? W porządku, mamo. Ty i tata możecie zostać tutaj podczas remontu. Cudownie, przyjedziemy w przyszłym tygodniu z naszymi rzeczami. Tego wieczoru przelałam pieniądze na konto mamy i zaczęłam przygotowywać pokój gościnny na dole. Przeniosłem sprzęt do ćwiczeń do piwnicy i położyłem świeżą pościel na łóżku. Przynajmniej to będzie tylko tymczasowe. W następny wtorek pick-up taty wjechał na mój podjazd załadowany walizkami, pudełkami i kolekcją ceramicznych figurek mamy. Pomogłem im wnieść wszystko do środka. To takie miłe z twojej strony, kochanie, powiedziała mama, układając swoje figurki na komodzie. Postaramy się nie wchodzić ci w drogę. Jak myślisz, jak długo potrwa naprawa? Zapytałam. Wykonawca powiedział, że około 3 tygodni, może 4, odparł tata, rozpakowując swoje ubrania. Przytaknąłem i wróciłem na górę do swojego biura. 4 tygodnie nie były złe. Mogłem wytrzymać 4 tygodnie. Pierwszy tydzień poszedł gładko. Mama gotowała kolację przez większość wieczorów, co było w sumie miłe, ponieważ zwykle po prostu łapałem coś na szybko między rozmowami w pracy. Tata pomagał w pracach na podwórku, które odkładałem na później. Każdego ranka wychodzili wcześnie rano, aby sprawdzić postępy w naprawie i wracali wieczorem. Ale w drugim tygodniu zaczęłam czuć się ciasno. Mama przearanżowała moją kuchnię według własnych upodobań, a tata każdego ranka zostawiał gazetę rozłożoną na moim stole w jadalni. Zacząłem zostawać w biurze dłużej, żeby mieć trochę przestrzeni. Kiedy zapytałem o naprawy, mama powiedziała, że idą wolniej niż oczekiwano. Takie rzeczy zawsze trwają dłużej, niż ci mówią, powiedziała, machając ręką. Minęły kolejne 2 tygodnie, a ja zacząłem się denerwować, że będę miał dom z powrotem dla siebie, ale starałem się być cierpliwy. Pewnego wieczoru mama ogłosiła. Jessica i jej rodzina przyjadą jutro na kolację. Zaprosiłam ich. Nie ma sprawy, powiedziałem, choć wolałbym, żeby mnie najpierw zaprosili. Następnego wieczoru Jessica przyjechała z Mikiem i Tylerem. Mama zabrała się za gotowanie, pieczeń w garnku, tłuczone ziemniaki, fasolka szparagowa, a nawet domowe bułeczki. To było zdecydowanie bardziej wyszukane niż jej zwykłe kolacje w tygodniu. Siedzieliśmy wszyscy przy moim stole, gdy Jessica odchrząknęła. Mieliśmy ostatnio trochę kłopotów finansowych, zaczęła. Mike'owi obcięto godziny pracy w magazynie, a ja nigdzie nie mogę znaleźć stałej pracy. Zalegamy z czynszem.
A nasz właściciel grozi eksmisją. Poczułam znajomy supeł w żołądku. Przykro mi to słyszeć, Jess, ale może wkrótce sytuacja się poprawi. Właściwie, kontynuowała, mieliśmy nadzieję, że będziemy mogli zostać tu z tobą przez jakiś czas. Dopóki nie staniemy na nogi. Prawie zakrztusiłem się tłuczonymi ziemniakami. Absolutnie nie, powiedziałam, odkładając widelec. Jessica, mieszkam już z mamą i tatą podczas ich remontu. Nie ma tu miejsca dla kolejnych trzech osób. Twój dom ma puste sypialnie na górze, wtrącił Mike. Widzieliśmy je. Czułam się osaczona. Wszyscy patrzyli na mnie, jakbym była nierozsądna. Nie chodzi o przestrzeń, tylko o prywatność i moją pracę. Prowadzę firmę z domu. Głos Jesiki stał się głośniejszy. Niedługo będziemy bezdomni, a ty martwisz się o swoją cenną prywatność. Nigdy nie powiedziałam, że nie pomogę, powiedziałam, że nie możesz się tu wprowadzić. Ta sama różnica, warknęła Jessica. Złapała Tylera za rękę i wstała. Chodź, Mike, idziemy. Najwyraźniej nie jesteśmy tu mile widziani. Drzwi frontowe zatrzasnęły się za nimi. Opadłem z powrotem na krzesło, mój apetyt zniknął. Mama potrząsnęła głową. To było bardzo rozczarowujące, Casey. Twoja siostra przyszła tu z prośbą o pomoc, a ty się od niej odwróciłaś. Przez następny tydzień zarówno mama, jak i tata byli wobec mnie chłodni. Komentowali, jak duży jest mój dom, jak dużo mam miejsca i jak smutne jest to, że Jessica i Tyler mogą skończyć jako bezdomni. Robili to każdego dnia. Słyszałam, jak głośno rozmawiają na dole o ludziach, którzy zapomnieli, skąd pochodzą. W piątek nie mogłam już tego znieść. Zadzwoniłem do Jesiki. Może moglibyście tu zostać na jakiś czas, powiedziałem, dopóki nie staniecie na nogi. 3 dni później wprowadzili się z workami na śmieci pełnymi ubrań i pudełek z zabawkami. Pierwszy tydzień to był chaos. Tyler był wszędzie, biegał po schodach, trzaskał drzwiami, krzyczał na gry wideo. Kiedy byłem na rozmowach z klientami, wpadał do mojego biura, zadając pytania. Tyler, pracuje, szeptałam, wskazując na mój zestaw słuchawkowy. Wzruszał ramionami i mówił dalej. Próbowałem porozmawiać o tym z Jesicą. To tylko dziecko, Casey, dzieci hałasują. Ale ja jestem na rozmowach służbowych. Nie masz dzieci, więc nie rozumiesz. Nie możesz oczekiwać, że ośmiolatek będzie zachowywał się jak dorosły. Zachowanie Tylera nie zmieniło się. Mama codziennie odbierała go ze szkoły, ale potem zostawiała, by biegał dziko po moim domu. Miesiąc później przyszły rachunki za media. Prawie się przewróciłam, gdy je otworzyłam. Rachunek za prąd wzrósł ze 150 do 320 dolarów. Rachunek za wodę podwoił się. Tego wieczoru przyniosłem rachunki na kolację i położyłem je na stole. Koszty mediów wzrosły ponad dwukrotnie, oznajmiłem. Myślę, że sprawiedliwie będzie, jeśli podzielimy te koszty. Przy stole zapadła cisza. Nie płacimy twoich rachunków.
Casey, powiedziała stanowczo Jessica. Jesteśmy gośćmi w twoim domu, dodała surowo mama. Oskarżyły mnie o chciwość i wykorzystywanie ich sytuacji. Jessica zaczęła płakać, mówiąc, że próbuje wycisnąć z nich pieniądze, kiedy nic nie mają. W końcu podniosłem ręce. Dobrze. Zapłacę wszystko sama. 2 tygodnie później zapytałem mamę, kiedy skończą naprawy. Są opóźnieni, powiedziała niejasno. Takie rzeczy wymagają czasu. Powoli oszczędzamy pieniądze, by wszystko skończyć. Jak to oszczędzamy? Dałam ci 10 000. To nie wystarczyło. Jeśli chcesz, abyśmy wyprowadzili się szybciej, może mogłabyś dać nam więcej pieniędzy, aby przyspieszyć sprawy. Patrzyłem na nią z niedowierzaniem, ale nic nie powiedziałem. Sytuacja pogorszyła się, gdy mama i tata zaczęli zapraszać swoich przyjaciół na weekendy. Kiedyś organizowaliśmy spotkania w naszym domu, wyjaśniła mama, ale odkąd jest remontowany. Potrzebujemy innego miejsca. Twój dom jest do tego idealny. Nagle moje weekendy stały się chaosem. 8 lub 10 ich przyjaciół przychodziło, oczekując, że będę gotować i dostarczać przekąski. Zaczęłam wychodzić z domu w sobotnie poranki i wracać dopiero wieczorem, by uniknąć tłumów. Ale kiedy wracałam, mama zawsze miała tę samą prośbę. Casey, kochanie, mogłabyś posprzątać po naszych gościach? Twój ojciec i ja starzejemy się, a Jessica jest zmęczona pilnowaniem Tylera. Spędzałam więc niedzielne poranki na sprzątaniu po przyjęciach, których nigdy nie chciałam organizować. Ciągle pytałam, kiedy wszyscy się wyprowadzą. Co kilka tygodni poruszałam ten temat. Jak myślisz, kiedy skończą się naprawy, mamo? Wciąż czekam na wykonawcę, te rzeczy są tak nieprzewidywalne. Jessica, udało ci się znaleźć pracę? Rynek pracy jest teraz okropny, próbujemy, ale nic nie wychodzi. Mike, jak wygląda sytuacja w magazynie? Ciągle obiecują więcej godzin. Ale jeszcze do tego nie doszło. Kiedy naciskałem mocniej na temat ram czasowych, Jessica i Mike zaczęli się bronić. Próbujesz się nas pozbyć? Pytała Jessica. Jesteśmy rodziną, dodawał Mike. Myślałem, że rodzina trzyma się razem. Mama z rozczarowaniem potrząsnęła głową. Nie rozumiem, dlaczego tak ci się spieszy, by wszystkich wyrzucić. Po miesiącach tego wszystkiego byłem wyczerpany. Moja praca cierpiała, ponieważ nie mogłem się skoncentrować. Mój dom przypominał hotel, za który płaciłem, ale którym nie mogłem się cieszyć. Rachunki za media miażdżyły mój budżet. Ale za każdym razem, gdy zgłaszałem swoje obawy, czułem się samolubny i niewdzięczny. Przestałem więc zadawać pytania i po prostu starałem się przetrwać każdy dzień. 6 miesięcy. Minęło 6 pełnych miesięcy, odkąd mama i tata wprowadzili się do domu, rzekomo na kilka tygodni remontu. Byłem w punkcie krytycznym. Mój dom stał się cyrkiem. Tyler biegał po korytarzach o każdej porze.
Mama co tydzień przestawiała moje meble, aby pomdrugeścić wizyty przyjaciół, a Jessica traktowała moją kuchnię jak swoją osobistą restaurację. Rachunki za media wykańczały mnie finansowo, a od marca nie miałam spokojnego weekendu w domu. W sobotni poranek zdecydowałem, że mam dość zastanawiania się. Zamiast wychodzić z domu, by uniknąć kolejnej weekendowej imprezy, zamierzałam pojechać do mamy i taty i na własne oczy zobaczyć postępy remontu. Podróż do domu rodziców zajęła 20 minut. Nie byłem tam, odkąd się do mnie wprowadzili, zawsze wierząc im na słowo o trwających naprawach. Kiedy skręciłem w ich ulicę, spodziewałem się zobaczyć sprzęt budowlany, może robotników, oznaki poważnego remontu, który miał potrwać 6 miesięcy. Zamiast tego na podjeździe zobaczyłem minivana, którego nie rozpoznałem. Podwórko było zadbane, a na trawniku rozrzucone były dziecięce zabawki. Nigdzie nie było materiałów budowlanych. Zaparkowałem po drugiej stronie ulicy i spojrzałem na dom. Wyglądał zupełnie normalnie. Właściwie wyglądał lepiej niż normalnie. Ktoś posadził nowe kwiaty i pomalował drzwi wejściowe. Serce zaczęło mi walić, gdy podszedłem do drzwi i zapukałem. Odpowiedziała kobieta po 30, trzymająca na biodrze małe dziecko. W czym mogę pomóc? Zapytała uprzejmie. Cześć, przepraszam, że przeszkadzam. Kim jesteś i co tu robisz? To dom moich rodziców. Kobieta wyglądała na zdezorientowaną. Przepraszam, ale chyba pomyliła pani adres. Wynajmujemy ten dom od 6 miesięcy. Żołądek mi opadł. Od kogo wynajmujemy? Od właścicieli, Lindy i Roberta Williamsów. Powiedzieli, że muszą się tymczasowo wyprowadzić z powodów rodzinnych. Mamy umowę najmu i wszystko. Jest jakiś problem? Nie, nie ma problemu, udało mi się powiedzieć, przepraszając za zamieszanie. Wróciłem do samochodu, trzęsły mi się ręce. Gdy odpalałem silnik, wszystko zatrzasnęło się na swoim miejscu. Nie było żadnego remontu. Nigdy go nie było. Moi rodzice okłamywali mnie przez 6 miesięcy, mieszkając w moim domu za darmo i pobierając czynsz od najemców. A 10 000 dolarów, które dałem im na remont, to był czysty zysk. Jazda do domu wydawała się zamazana. Byłem wściekły, zraniony i całkowicie zdradzony. Moi rodzice mnie oszukali, a Jessica prawdopodobnie też brała w tym udział. Kiedy wjechałem na podjazd, usłyszałem śmiech i muzykę dobiegające z wnętrza mojego domu. Kolejna weekendowa impreza była w pełnym rozkwicie. Przez chwilę siedziałem w samochodzie, próbując się uspokoić. Przeszłam przez frontowe drzwi i zastałam salon wypełniony ludźmi. Przyjaciele mamy byli wszędzie, jedli jedzenie, za które zapłaciłam, pili wino i głośno się śmiali. Tyler biegał między dorosłymi, a Jessica pomagała mamie podawać przekąski. Casey, zawołała wesoło mama, wróciłaś wcześnie, dołącz do nas. Rozejrzałam się po pokoju.
Patrząc na tych wszystkich ludzi w moim domu, ludzi, którzy nie mieli pojęcia, że ich gospodarze byli kłamliwymi, oszukańczymi oszustami. Wszyscy muszą wyjść, powiedziałem na tyle głośno, by cały pokój to usłyszał. Rozmowa ucichła, wszyscy odwrócili się, by na mnie spojrzeć. Przepraszam, powiedziała mama, a jej uśmiech przygasł. Powiedziałam, że wszyscy muszą wyjść, ta impreza się skończyła. Casey, co w ciebie wstąpiło? Zapytał tata, wstając z krzesła. Wszyscy, którzy tu nie mieszkają, muszą natychmiast opuścić mój dom. Przyjaciele mamy zaczęli spoglądać na siebie niepewnie. Niektóre z nich zaczęły zbierać swoje torebki i kurtki. Casey Marie Williams, zawstydzasz mnie przed moimi przyjaciółmi, wysyczała mama. Dobrze, może to ty powinnaś się wstydzić. W ciągu 10 minut wszyscy goście wyszli, mamrocząc pożegnania i rzucając zdezorientowane spojrzenia w moim kierunku. Tylko moja rodzina pozostała w nagle cichym salonie. Co do cholery jest z tobą nie tak? Zażądała Jessica. Właśnie upokorzyłaś mamę i tatę przed ich przyjaciółmi. Chcesz wiedzieć, co jest ze mną nie tak, powiedziałam. Mój głos drżał ze złości. Właśnie przejechałam obok domu mamy i taty. Z twarzy mamy zniknął kolor, a tata usiadł ciężko na krześle. Nie ma żadnego remontu, prawda? Kontynuowałem. Nigdy nie było. Wynajmujesz dom rodzinie z małym dzieckiem i mieszkasz tu za darmo, pobierając od nich czynsz. Casey, nie rozumiesz, zaczęła mama. Doskonale rozumiem, okłamałaś mnie, wzięłaś ode mnie 10 000 pod fałszywym pretekstem i przez 6 miesięcy mieszkałaś za darmo w moim domu. To nie tak, powiedział słabo tata. W takim razie wyjaśnij mi, jak to się stało, że w twoim doskonale urządzonym domu mieszka rodzina, podczas gdy ty mówiłeś mi, że jest remontowany. Jessica wystąpiła naprzód. Casey, uspokój się. Jestem pewna, że jest jakieś wytłumaczenie. Jesteś pewna? To znaczy, że o tym wiedziałaś, prawda, Jessica? Jej milczenie było potwierdzeniem, którego potrzebowałem. Wszyscy wiedzieliście, okłamywaliście mnie przez cały ten czas. Potrzebowaliśmy dochodu z wynajmu, powiedziała defensywnie mama. Starzejemy się i potrzebujemy finansowego zabezpieczenia. Więc zamiast tego postanowiliście mnie okraść. Masz więcej niż wystarczająco, wtrącił Mike. Spójrz na to miejsce, dobrze sobie radzisz. Nie o to chodzi, okłamałeś mnie, krzyczałam teraz, wylewając z siebie miesiące frustracji i zdrady. Chcę, żebyście wszyscy opuścili mój dom, spakowali swoje rzeczy i wyjechali. Mama i Jessica spojrzały na siebie i zaczęły się śmiać. Nigdzie się nie wybieramy, powiedziała Jessica z uśmiechem. Co właśnie powiedziałaś? Słyszałaś, mieszkamy tu od 6 miesięcy. Nie możesz nas tak po prostu wyrzucić. To mój dom, mogę robić co chcę. Właściwie to nie możesz, powiedziała mama, krzyżując ręce. Jesteśmy już stałymi mieszkańcami. Jeśli chcesz, żebyśmy się wyprowadzili, Musisz przejść przez odpowiednie kanały prawne. Patrzyłam na nich z niedowierzaniem. Moja własna rodzina nie tylko mnie zdradziła, ale teraz trzymała mój dom jako zakładnika. Bez słowa odwróciłam się i poszłam na górę do sypialni, zatrzaskując za sobą drzwi. Słyszałem, jak głośno rozmawiają na dole, prawdopodobnie świętując swoje zwycięstwo. Przez resztę dnia nie wychodziłem z pokoju. Zamówiłem dostawę jedzenia i próbowałem wymyślić, co dalej. Moja rodzina mnie przechytrzyła, a ja nie miałem pojęcia, jak się bronić. Następnego ranka ubrałem się i wyszedłem na zewnątrz. Spędziłem 3 godziny spacerując po parku, próbując oczyścić głowę i zdecydować, co dalej. Kiedy wróciłem do domu, znalazłem walizki na werandzie. Przez ułamek sekundy poczułem ulgę. Może oprzytomnieli i postanowili sami odejść. Ale kiedy próbowałem włożyć klucz do drzwi wejściowych, nie chciał się przekręcić. Zmienili zamki. Stałam na własnym ganku, wpatrując się w swoje walizki i zamek, który nie rozpoznawał już mojego klucza. Ręce mi się trzęsły, gdy próbowałem ponownie użyć klucza, wiedząc, że to nie zadziała, ale nie mogąc zaakceptować tego, co się dzieje. Zapukałem do drzwi, bez odpowiedzi, zapukałem mocniej. Wiem, że tam jesteś, krzyknęłam, to mój dom. W końcu usłyszałem głos mamy zza drzwi. Jeśli nie podoba ci się mieszkanie z nami, to może to ty powinieneś odejść, a nie my. Natychmiast otwórz te drzwi. Niczego nie otwieramy, dokonałeś wyboru, kiedy zawstydziłeś nas przed naszymi przyjaciółmi. Nie mogłem uwierzyć, że to się dzieje. Moja własna rodzina ukradła mi mój dom. Załadowałem walizki do samochodu i pojechałem do najbliższego motelu. Recepcjonistka patrzyła na mnie z politowaniem, gdy meldowałam się na noc, prawdopodobnie zastanawiając się, jaka osoba pojawia się w motelu ze łzami spływającymi po twarzy. Tego wieczoru zadzwoniłam do mojej przyjaciółki Sary, która pracowała jako prawnik. Znałam ją od czasów studiów i była jedną z niewielu osób, które wiedziały o mojej sytuacji rodzinnej. Sara, potrzebuję pomocy, moja rodzina zamknęła mnie w moim własnym domu. Casey, zwolnij, powiedz mi dokładnie, co się stało. Wyjaśniłem wszystko. Fałszywy remont, oszustwo związane z wynajmem, 10 000 dolarów i to, jak zmienili moje zamki. Jezu Chryste, Casey, twoja rodzina jest poważnie pokręcona. Czy mogli to zrobić legalnie? Czy naprawdę mogą domagać się praw lokatorskich w moim domu? Nie w sposób, w jaki to robią. Nie zawarli z tobą umowy najmu, a prawo do zamieszkania uzyskali w wyniku oszustwa. Jutro mogę złożyć zawiadomienie o eksmisji. Proszę, zrób to, chcę, żeby się wynieśli. Dziś wieczorem przygotuję dokumenty, możesz spotkać się ze mną rano w moim biurze. Następnego dnia Sara przygotowała oficjalne zawiadomienie o eksmisji.
Dając mojej rodzinie 2 tygodnie na opuszczenie mojej nieruchomości. Zawarła w nim również informację o wyłudzeniu 10 tysięcy dolarów. Także to osobiście zaproponowała. Nie musisz się z nimi więcej spotykać, dopóki nie odejdą. Dziękuję, nie sądzę, bym mógł sobie teraz z nimi poradzić. Spędziłem ten dzień w motelu, ignorując mój telefon, który zaczął ciągle dzwonić. Mama, tata, Jessica, wszyscy dzwonili, ale nie chciałem słyszeć ich głosów. Około południa Sara napisała do mnie, dostarczyłem papiery. Byli zszokowani, twoja mama próbowała się kłócić, ale szybko ją uciszyłam. 15 minut później mój telefon zaczął brzęczeć bez przerwy. W ciągu godziny miałem 40 nieodebranych połączeń i 30 wiadomości tekstowych. Oni panikowali. Wiadomości zaczynały się przepraszająco. Casey, możemy to rozwiązać, porozmawiajmy jak dorośli, rodzina nie powinna tak walczyć. Ale kiedy nie odpowiadałam, stawały się nieprzyjemne. Jesteś śmieszny, wychowaliśmy cię lepiej niż to. Niszczysz tę rodzinę przez pieniądze. W końcu wysłałem do nich wszystkich jednego SMS-a. Macie 2 tygodnie na opuszczenie mojego domu. Jeśli nie wyjdziecie, dzwonię na policję i wnoszę oskarżenie o oszustwo na kwotę 10 tysięcy dolarów. Potem telefon się urwał. Sara sprawdzała sytuację przez następny tydzień. Twoja mama dwukrotnie próbowała dodzwonić się do mojego biura, powiedziała. Chciała negocjować. Powiedziałem jej, że nie ma czego negocjować. 2 dni przed terminem eksmisji Sara zadzwoniła z dobrymi wieściami. Wyprowadzają się. Przejeżdżałam dziś rano obok twojego domu i widziałam ciężarówkę do przeprowadzki i twojego tatę ładującego pudła, a twoja siostra niosła torby do samochodu. Poczułam, jak ogromny ciężar spada mi z ramion. Potwierdziłam, że wczoraj wieczorem całkowicie się wyprowadzili, powiedziała Sara następnego dnia. Dom jest pusty, możesz wracać do domu. Jazda z powrotem do mojego domu była surrealistyczna. W połowie spodziewałem się, że nadal tam są. Że to jakiś okrutny żart. Ale kiedy wjechałem na podjazd, dom był cichy i pusty. Użyłem zapasowego klucza ukrytego pod doniczką na werandzie, by wejść do środka. Cisza była niesamowita, zapomniałem, jak brzmi mój własny dom bez ciągłego hałasu i chaosu. Pierwszą rzeczą, jaką zrobiłem, było wezwanie ślusarza, by ponownie wymienił wszystkie zamki. Potem spędziłam resztę dnia na sprzątaniu. Zostawili po sobie bałagan, śmieci w kilku pokojach i naczynia piętrzące się w zlewie. Ale nie obchodziło mnie to. Byłam po prostu szczęśliwa, że odzyskałam swoją przestrzeń. W ciągu następnych kilku dni wiadomości od mojej rodziny nie ustawały. Mama wysyłała długie SMS o tym, jak rozdzieram rodzinę. Tata zostawił pocztę głosową, mówiąc, że pożałuje tej decyzji. Jessica nazwała mnie samolubną i bezduszną. Usunąłem każdą wiadomość, nie czytając jej ani nie słuchając. Tydzień później Sara powiedziała mi.
Czego dowiedziała się od wspólnych znajomych. Wszyscy mieszkają razem w mieszkaniu z dwiema sypialniami, powiedziała. Najwyraźniej czekają na wygaśnięcie umowy najmu w domu twoich rodziców, aby mogli się wprowadzić. Jak długo trwa ta umowa? Z tego, co słyszałam, jeszcze 6 miesięcy. Prawie zrobiło mi się ich żal, że po zamieszkaniu w moim domu zostali stłoczeni w małym mieszkaniu. Prawie. Ale twoi rodzice wciąż pobierają czynsz, dodała Sara. Więc nie cierpią finansowo. To mi przypomniało, że wciąż mieli moje 10 000 dolarów. Postanowiłem nie dochodzić tego prawnie. Stres związany z odzyskaniem domu był wystarczający. Chciałem po prostu, by całkowicie zniknęli z mojego życia. Miesiąc później w końcu wróciłem do normalnego trybu życia. Mogłem spokojnie pracować, moje rachunki za media wróciły do normy, a weekendy znów należały do mnie. Niektórzy z naszych wspólnych przyjaciół rodziny skontaktowali się ze mną, słysząc fragmenty tego, co się stało. Chcieli pobawić się w mediatorów, by pomóc nam wszystko poukładać. Rodzina jest wszystkim, powiedział mi jeden z kuzynów, powinieneś im wybaczyć. Ale ja już podjęłam decyzję, zmieniłam numer telefonu i zablokowałam ich wszystkich w mediach społecznościowych. Nie chciałam ich przeprosin, wymówek ani ponownych prób manipulowania mną. Po raz pierwszy od miesięcy poczułam, że mogę oddychać we własnym domu. Przestawiłam meble tak, jak lubiłam, uzupełniłam zapasy w kuchni jedzeniem, które naprawdę chciałam zjeść i cieszyłam się luksusem ciszy. Mój dom znów był mój, moje życie znów należało do mnie. Niektórzy uważają, że jestem zbyt surowa, odcinając w ten sposób całą moją rodzinę. Mówią, że krew jest gęstsza od wody, że rodzina powinna sobie wybaczać bez względu na wszystko. Ale ci ludzie nie rozumieją, jak to jest być wykorzystywanym, okłamywanym i manipulowanym przez ludzi, którzy powinni kochać cię najbardziej. Nauczyłem się, że czasami najzdrowszą rzeczą, jaką można zrobić, jest odejście od toksycznych ludzi, nawet jeśli dzielą twoje dna. Jestem teraz szczęśliwsza niż przez ostatnie lata. I śpię lepiej w nocy, wiedząc, że nikt już nigdy nie zmieni mi zamków. Dom jest cichy, rachunki są do opłacenia, a mój rodzinny dramat wreszcie się skończył.